Ja bym nakręcił film dokumentalny o twoich zakolach, pozdro. Mhm. O, właśnie, przejdę do czegoś pozytywnego, bo w sumie sam potrzebuję jakichś pozytywnych rzeczy. Więc tak, pewnie słyszeliście, bo było nagle o tym głośno, ale zrelacjonuję to po kolei, że nagle okazało się i poszła taka informacja, że ktoś wrzucił do dwóch puszek w sumie 100 tysięcy złotych i że zapiera to dech w piersi, niech darczyńco dobro powraca, po stokroć i tak dalej. No i tam, wiecie, pojawiło się całe tutaj nagranie, jak wyciągają właśnie kaskę z puszki, wiadomo, ogromny plik banknotów i tak dalej, no i zrobiło się o tym głośno, że o, zobaczcie, ile ktoś pieniędzy wrzucił. Pojawiły się nawet artykuły już jakieś takie, wiecie, na szybko złapane, że wrzucił do puszki WOŚP 100 tysięcy złotych, to starszy pan zbierał 3 lata. No jak się za chwilę okazało, nie był to taki anonimowy starszy pan, a tak naprawdę Budda, który postanowił zorganizować właśnie kolejną taką akcję charytatywną.
O Jezus Maria.
To jak my to zrobimy?
Musimy to zmieścić do tej puszki, a później zanieść do sztabu.
To chodźmy pod dach. Pomogę panu laskę podnieść.
3 lata chodziłem i próbowałem, ale chciałem zawsze tą kwotę już pełną wrzucić.
Jezu, dziękujemy
A to może już być mój ostatni WOŚP, więc żartuję. <laughs> Przepraszam.
Będziemy pakować po prostu.
Pakujmy, pakujmy.
Ja przytrzymam, a ty z panem działaj.
Kolana nie mogę za bardzo się zgiąć
<laughs> Ciekawe.
tak na długo. Musimy pakować po trochę. Ja bym chciał pani pomóc, ale nie mogę.
No dobra, no i w każdym razie, tak w skrócie, no pakowali pieniądze, przekazał kasę, tutaj widać 2 dni, drugie karta na czasie, 1,8 miliona wyświetleń. No i mogłoby się wydawać, co mogło pójść nie tak, w sensie, czy mogło być coś źle, no bo fajna akcja, fajna sprawa, przekazał kasę, czemu nie? Ale wiadomo, że chciałem tu powiedzieć trochę, że żyjemy w Polsce, ale to nie jest tylko kwestia Polski, bo znaleźli się ludzie, którym nie spodobał się ten cały pomysł i cała akcja i kręcenie takiego kontentu na takich rzeczach, ponieważ na przykład Anna Maria Żukowska napisała: nie, to w ogóle nie jest akcja marketingowa, wstyd. <clears throat> No i ludzie tutaj też rozpoczęli całą dyskusję, ponieważ gość, który to wrzucił i podał dalej tego screena, napisał: jeśli myślicie, że PiS i Konfederacja jest na dnie, to Anna Maria Żukowska puka im od dołu. No i teraz ludzie weszli w nim w dyskusję, mówiąc: jeśli myślisz, że jakikolwiek youtuber daje komuś pieniądze z dobroci serca, to sam pukasz od dołu w intelektualne dno. Bo to daje przykłady innych osób, nie? Że to jakby ona coś napisała, ale się okazuje, że takich ludzi myślących w podobny sposób i tak dalej gdzieś tam jest więcej. Przecież dokładnie tak jest. Budda, podobnie jak wszyscy celebryci wystawiający jakiś spacer czy kawę na licytację, myślą wyłącznie o swoim PR-ze. Co więcej, takie działania przynoszą sporo szkody, bo oddalają nas od koniecznej dyskusji o działaniach systemowych. No, ale są też oczywiście jakieś pozytywne, jasne, że akcja marketingowa, lepsza taka niż chlanie na live itp. Takie akcje marketingowe szanuję. No i tam, że coś tam dno intelektualne, bla, bla, bla. No generalnie ludzie się zaczęli gdzieś tam o to spierać, kto ma rację i no ja powiem tak, jeżeli chodzi o argumenty, to były tam dwa. Raz, że Budda na tym zarabia, który został dosyć szybko odbity, ponieważ okazało się, że ten film, znaczy okazało się, ten film trwał poniżej 8 minut. Teraz dla osób, które nie działają na YouTube, jeżeli film trwa poniżej 8 minut, to nie możecie do niego dodawać takich reklam ręcznych, nie? I w związku z tym może być ta pierwsza reklama i ewentualnie na koniec, ale chyba też się da to wyłączyć, tego nie jestem pewien. Natomiast no generalnie jakbyście chcieli na tym zarobić, to byście przeciągnęli film na 8.01 i wtedy dodali reklamy i mieli z tego kasę, nie? Tak jakby już nawet tłumacząc. No i tutaj Budda o tym napisał, że film celowo ścięliśmy do poniżej 8 minut. Niestety masa ludzi szukających w tym wszystkim problemu i teorii, że materiał zrobi więcej niż wrzuciliśmy. Straszne to jest, bo gdyby film zarobił chociaż 5, 6, 7, 8K, to można by nawet o tyle więcej wrzucić. No ale cóż, jest jak jest, poniżej 8 minut nie ma jednej reklamy. Teoretyków spiskowych nie pozdrawiamy, a wszystkich normalnych kocham. No właśnie i teraz to jest dla mnie intrygujący element, bo to jak zawsze w Polsce wraca taki temat tego, że charytatywność powinna być na takiej zasadzie, że wiecie, zerujecie się, że nic z tego nie macie, że to musi być totalne poświęcenie się.
Może różyczki, piękny kawalerze.
A właśnie, że się zerujecie, że to wszystko leci do dna, nie możecie na tym zarabiać i tak dalej. Ale właśnie dlaczego nie? Dlaczego nie może być takiego kanału na przykład na YouTube, coś a la MrBeast, gdzie gość robi film, gdzie pomaga jakimś ludziom, wpłaca jakąś kasę, już nieważne co to by tam było, czy ludziom by pomagał, czy jakimś psiakom, wszystko jedno. Kręci z tego miliony wyświetleń, bo robi to w ciekawy sposób taki, który angażuje kolejnych ludzi, w związku z czym zyskuje środki na to, żeby zrobić kolejny taki film, na przykład w jakiejś tam, nie wiem, innej tematyce i innej grupie, której może jakoś pomóc i znowu z tego mieć kasę, którą znowu reinwestuje w to i nawet mając coś dla siebie. No i co z tego, że nawet by na tym zarobił? I co w tym jest złego? Ja nie rozumiem tego, że nie rozumiem tego takiego myślenia, że charytatywność musi być taka do zera, że już nic nie masz, ostatnie trampki oddajesz i wtedy jest, o tak, to ma sens. Nie rozumiem tego. To jest bardzo fajny aspekt, tak, biznesowy, który może fajnie siąść. Plus, nie rozumiem też jeszcze takiego aspektu, że ludzie mówią, o, to działania PR-owe, ale kurwa, co jest w tym złego, że ktoś daje kasę, przez co na jakąś organizację charytatywną albo pomaga psiakom, albo coś tam i przez to ludzie patrzą lepiej na tę osobę, bo wykonała dobry gest, bo zrobiła coś dobrego. To czemu to jest takie ubierane, wiecie, o, działania PR-owe, coś tam nieszczere, czy coś takiego. Czemu tak jest? I są dwa przypadki. Jeżeli ktoś to robi, tak o sobie nagle wpadł na taki pomysł i realizuje takie coś, no to spoko. Jedyny wariant, kiedy ja widzę, że może być z tym problem, to co innego, gdyby na przykład Budda w tym momencie miał jakąś gigadramę, nie? Gdyby w tym momencie ludzie go I on nagle, o, wrzuciłem 100 tysięcy złotych do puszki WOŚP. No to oczywiście zapala się lampka, aha, no tak, ma przypał, więc teraz zaczyna pieniądze rozdawać, żeby ludzie go znowu polubili, albo odbić piłeczkę, że no nie jestem taki zły. Ale akurat w przypadku Buddy w ogóle nie ma tego argumentu, plus robił tę akcję też wcześniej. Więc to jest kompletnie, wiecie, jakby inna sytuacja, więc jedyny znak duży zapytania, albo nawet taki wykrzyknik, bym postawił w momencie, kiedy ktoś ma przypał i zaczyna robić akcje charytatywne, ale jeżeli nie ma tego motywu, to o chuj chodzi. <laughs> Ludzie są z***ani po prostu. <laughs> No proszę bardzo. Bo chodzi o zazdrość, ale zazdrość, no właśnie, dobra, ale zazdrość czego? Że on może dać kasę, że ludzie na niego dobrze patrzą, bo jakby ludzie często używają argumentu zazdrość, ale czego tak naprawdę zazdrość? Że jest bogaty, czy co? No ale jak możesz być zazdrosny o to, że ktoś ma kasę i daje ją na cel charytatywny? To, że jest tak bogaty, że może to oddać, to jest element zazdrości, bo jakby trochę tego nie czaję. Bo ludzie w Polsce nie lubią, gdy ktoś jest bogaty. No dla mnie to jest takie... No bo dobra, nawet jak sobie rozważymy taki wątek, że ktoś nie lubi, jak ktoś jest bogaty, no to okej, ja też mówiłem o tym zgrzycie jakiś tam czas temu, jak o tym dyskutowaliśmy sobie tam o różnych rzeczach, że ja na przykład miałem takich ludzi, że jak widziałem, że zrobili coś fajnego, to się tym inspirowałem, że mnie to nakręcało, że on tak może, to ja też tak mogę. I miałem takie podejście do tego, nie na zasadzie, a to kurwa jebana pewnie gdzieś tam ukradła, oszukała, to tamto, tylko bardziej miałem takie myślenie, że kurde, ciekawe jak to zrobił albo zrobiła. I to nie mówię tylko oczywiście o jakichś sprawach biznesowych czy o pieniądzach, ale mówię też o takich sprawach, kiedy chciałem się czegoś nauczyć po prostu. Nie wiem, jakiegoś montażu filmów albo coś tam, albo nie wiem, jakiegoś, nie wiem, obsługi programu, no wstaw dowolne, wszystko jedno. Jakichś takich rzeczy, które mnie jakoś jarały. Ja to w sumie od dzieciaka miałem, no. Jak na przykład widziałem, jak, nie wiem, Cristiano Ronaldo gra, albo jak, kurde, Messi sobie gra, no to nie miałem takie, a to jeńce, nie? Ale do dołu ich trzeba. Tylko brałem piłkę, wychodziłem na ulicę i na tyle, na ile potrafiłem, to próbowałem to naśladować, bo mnie to inspirowało w ten sposób, a nie miałem takie podejście, że a to kurwa, żeby tylko nogi połamali. Rozumiecie? Nie brzmisz jak Polak? No kiedyś były jakieś podejrzenia, że jestem Niemcem, bo za dużo rzeczy mam z niemieckich fabryk, także może... Ale nie wiem, czy Niemcy takie podejście mają, w sumie nie wiem. No, więc w każdym razie odnośnie Buddy, dla mnie akcja, ja mam takie poczucie, że oby tak dalej, że póki to wszystko nie jest wykorzystywane do jakichś takich, wiecie, niecnych uczynków, niech mu się wiedzie, niech se realizuje takie cele, niech te filmy kręcą miliony wyświetleń, niech realizuje za to kolejne filmy i zaje opcja.
Może różyczki, piękny kawalerze.
One do.
A co do tego aspektu takiego, wiecie, bo jest też oddzielny aspekt odnośnie całego WOŚP-u, nie? Też często są takie dyskusje na zasadzie, ej, no bo w sumie płacimy na służbę zdrowia, ale z drugiej strony no takie akcje powstają, to czy to nie jest tak, że w związku z tym służba zdrowia ma mniej niż więcej powodów, żeby jakoś się ogarnąć, że trochę w ten sposób, no wiecie, dwa razy dokładamy się do tego samego trochę, nie? Że zawsze są jakieś tam cele zakupu sprzętu, czy tam dla noworodków, czy tam teraz właśnie jakiś cel tam związany, że płuca po pandemii i tak dalej, że to wszystko tak, wiecie, że czy to jest dobry kierunek, czy to trochę nie rozleniwia i nie ukrywa problemów pewnych, nie? To ludzie też podnoszą taki argument. No i teraz można na to dwojako spojrzeć, że z jednej strony ktoś może powiedzieć, no tak, no bo wszystko to, co dzieje się na WOŚP-ie i takie rzeczy i sprzęt kupowany, no powinien być kupowany normalnie przez państwo i nie powinno być tutaj jakby znowu jakiś zbiórek i tak dalej, no bo hej, no po to płacimy na służbę zdrowia. No ale z drugiej strony takie działanie praktyczne pokazuje, że no kurwa tego sprzętu nie ma. I teraz z jednej strony można liczyć na naciski na struktury polityczne, żeby to się wydarzyło i próba takiego działania na zasadzie ej, my chcemy, żeby służba zdrowia była dofinansowana i tak dalej, chcemy lepszego sprzętu, no ale pytanie, czy to faktycznie by się wydarzyło. No i z drugiej strony jest takie działanie praktyczne, czyli na przykład taki WOŚP, gdzie ten sprzęt rzeczywiście jest kupowany, mnóstwo ludzi ma historię, gdzie nie wiem, ich dziecko na przykład, które było w jakiejś tam trudnej sytuacji, korzystało ze sprzętu z naklejką tego serduszka. I ja mam wrażenie, że to jest takie po prostu zderzenie się trochę praktycznie, jak coś wygląda, z pewną teorią. Ja mam takie wrażenie, że w teorii powinno to zapewniać państwo, w praktyce tego nie robi i w praktyce WOŚP to uzupełnia, mimo że w teorii może to doprowadzić do tego, że tym bardziej państwo tego nie robi. I to trochę takie zamknięte koło, ale finalnie dla osób, które trafiają do szpitala i potrzebują jakiegoś sprzętu i widzą tam naklejkę WOŚP-u, no to mają takie, no dobrze, że tak jest. 100% racja, to jest proteza NFZ, ale jako student zawodu medycznego w szpitalach widuję ten sprzęt na przykład na całym oddziale materace przeciwodleżynowe z serduszkiem. No właśnie o to mi chodzi, nie? W idealnym świecie żadne zbiórki nie byłyby potrzebne, ale tak nie jest. No właśnie o to mi chodzi, że to jest takie zderzenie pewnych koncepcji na to, jak coś powinno wyglądać, a jak wygląda praktyka. I kurwa, nie miałbym dziewczyny, gdyby nie maszyny z serduszkiem. Pozdro, Owsiak, kocham cię, Łysolu. <laughs> Kocham cię, Łysolu.
NFZ to jest taka akcja, że jak idziesz założyć holterek, to musisz mieć własną baterię za 4 zł, nie ma o czym gadać. ZUS-u sam płacę ponad 2 KMSC. Wszystko robię prywatnie.
Wezori, dzięki bardzo za 10 zł. No ja wiem, no. Ja też tak mam, że w większości jak już coś się dzieje, to chodzę prywatnie. Raz ze względu na terminy, a dwa... No to akurat nie... Dobra, to też nie zawsze tak jest, że jakość usługi, ale no zwykle terminy mnie najbardziej <laughs> przekonują, że jak chcę coś zbadać, no to słyszę termin za parę miesięcy i to przy dobrych wiatrach, no to mam takie, a to już no i akurat mam taką możliwość, że mam na to środki, nie? Żeby tak zadziałać, ale no ale też mam taką świadomość, że no nie powinno tak być, nie? I to trochę jest frustrujące, że po to płacisz te składki, po to kasę na to wrzucasz, że właśnie nie chcę, żeby tak było.
No ale potem jak masz sytuację, że coś się dzieje, no to co będziesz, wiesz, teoretyzował sobie, że państwo powinno inaczej funkcjonować, umawiasz się do lekarza i tyle. Tutaj też jeszcze mam komentarz jeden, Wikary Gaming napisał, jakby chciał pomóc to odnośnie Buddy, to by wrzucił 100K bez robienia tego filmu i tyle. On przez to ma content na kanał XD. Ale to trolujesz Wikary Gaming, czy ty tak w sensie ironizujesz teraz, czy to jest twoje zdanie? Bo XD napisał na końcu, więc nie wiem właśnie, czy to jest ten. Widzę, Wikary na razie nie odpisał. No ale w USA to w ogóle jest do dupy, ludzie ze złamanymi kończynami nie idą do szpitala, bo ich nie stać. No właśnie ja nie wiem do końca, jak to działa, bo to jest tak, że ja też słyszałem wiele takich opinii, że ten system w USA to taki z***any, ale z drugiej strony potem jak słyszałem jakieś vlogi tam ludzi, którzy mieszkają, to że to nie do końca jest tak źle. Ale z drugiej strony sobie pomyślcie, jakie to jest perpetuum mobile, że amerykańskie społeczeństwo, no wiadomo, że jest otyłe, nie? W dużej mierze, że mają z tym problem. No zresztą jak ja jeszcze wam się kojarzy amerykańskie jedzenie. I za chwilę macie służbę zdrowia, znaczy służbę zdrowia, no że jak chcecie jakieś usługi medyczne, no to macie jakieś tam ubezpieczenie, tam są różne pakiety, bla, bla, bla. I no generalnie całe podnoszenie się na zdrowiu jest dosyć drogą sprawą. I jak to się wzajemnie nakręca, nie? Że z jednej strony macie taką kulturę właśnie wpalania fast foodów, a z drugiej strony za chwilę jak są problemy z tego wynikające, szczególnie w dłuższej perspektywie i musicie leczyć takie czy inne choroby albo w jakiś sposób ogarnąć to zdrowie, no to nagle wpadacie w taką olbrzymią spiralę wyciągania kasy i płacenia za wszystko. Kurwa. Ale ten, jaki układzik. Zależy, jakie pakiety oferuje pracodawca, to takie masz ubezpieczenie w USA. Ale w sumie nawet musiałbym się z tym zorientować, jak to jest dokładnie, bo ja mam taki bardzo demoniczny obraz tego, jak funkcjonuje służba zdrowia w USA. Ale pamiętam, że docierały do mnie jakieś takie głosy, że hej, to jest pewien jakiś tam stereotyp czy coś, że to tak ludzie rzucają tymi hasłami, że tam ludzie umierają na ulicy i tak dalej i że to trochę tak nie do końca jest. Ale musiałbym się zorientować, bo trochę takie sprzeczne sygnały miałem. Mam swoje wyobrażenie, ale no kurwa, nie wiem. Chociaż potem znowu słyszę o tych całych dzielnicach, gdzie ludzie na ulicach koczują i nie tylko, bezdomni. I też tak mam, że w sumie ja ci powiem jak jest, wszystko wina Tuska. Aha. Nie jest źle, rodzic ci mdleje i nie wiesz, czy cię stać na karetkę, bo rachunek może cię wrzucić w spiralę długów i bezdomności. Nie no, zajebiście jest. No właśnie ja o tym mówię, że mam sprzeczne sygnały. Jedne to są takie, jakie ty mówisz teraz, że tak, ludzie się boją karetki wzywać, bo to kosztuje, a z drugiej mam takie, no chyba ci ludzie jakoś tam funkcjonują i co, wszyscy na kredycie, bo raz karetkę wezwali, albo się coś zdarzyło, bo nogę złamali, bo coś. No chyba nie, no. Tak to kosztuje, jak nie masz wykupionego ubezpieczenia. No dobra, a wykup tego ubezpieczenia jest jakoś, nie wiem, poza zasięgiem przeciętnego człowieka? Zależy od zarobków. No dobra, ale jest pewnie jeden haczyk, że w tym ubezpieczeniu pewnie tak samo jak w każdym takim prywatnym, nie wiem, jak tam do Medicoveru czy innych, że macie jakieś tak zwane pakiety. I w ramach tych pakietów pewne usługi już macie opłacone, a za inne musicie dopłacać, więc pewnie tu jest taki haczyk, że Mając jakieś nawet podstawowe ubezpieczenie, jak tam się za mocno skaleczycie, to pewnie was zszyją. Ale już kurwa jakby się coś grubszego odwaliło, nie wiem, urwałoby wam palec w pracy czy coś, to pewnie już się zaczyna, mogą być jakieś jazdy. Może tak jest, nie? Że tam cały haczyk i magia tkwi w tych pakietach i wtedy no niby wszyscy mają ubezpieczenie, ale jak coś poważniejszego, no to cóż, zapraszamy po kredyt. A właśnie, jeszcze z takich newsowych rzeczy, to Budda zapowiedział, bo kiedyś oni zapowiadali, że ma powstać jakiś tam film o influencerach, coś tam ten, jakiejś branży całej, no i chyba to jednak nie ten, co do kin trafił, tylko też powstaje jakiś inny. No i wleciała taka storka z zapowiedzią jakąś. Temat, film do kin, status w trakcie realizacji, dużo się dzieje, to będzie mocne, no i że tam 80%. Film będzie opowiadał wiele historii, których nigdy nie publikowaliśmy w mediach. Opowie o tym, jak działa branża dookoła YouTube, Instagrama, powie, skąd się biorą w tym pieniądze. Opowiemy, jakie są nasze plany, opowiemy, czym się kierujemy. Kręcimy ten film już od roku, to duża rzecz. No. 430 tysięcy wyświetleń Insta Stories 2 godziny. To jest 8 stadionów narodowych ludzi. Temat skali tego wszystkiego też poruszymy w filmie. No ciekawe. W sensie, nie wiem, ja nie mam jakichś oczekiwań względem tego filmu. Tak nie do końca jeszcze czuję tę całą koncepcję, mimo dosyć szczegółowego opisu, o co chodzi, ale jednocześnie dosyć ogólnego. Więc to jest tyle wątków i tyle możliwości, jak to można przedstawić albo ewentualnie spalić, że jestem nadal sceptyczny. Jakoś też jakby rozumiem, że to może być ciekawe dla ludzi z zewnątrz, ale mnie osobiście ta tematyka nie jara, no bo jakby no jestem w tym temacie i w tej branży, więc dla mnie to jest takie trochę jak z pracy do pracy, wiecie, o co mi chodzi? Że tak, no, jak dla mnie to nudy będą. No nie wiem, bo wydaje mi się, że wiele osób ciekawią takie tematy, wiesz, jak działa ta branża, ile jest kasy, a coś tam. Zresztą tam te badania, że iluś tam młodych ludzi chce zostać influencerami i tak dalej, więc to jest jakiś taki catchy temat, tylko no z mojej perspektywy po prostu nie jest ciekawy, dla mnie osobiście. Ja bym nakręcił film dokumentalny o twoich zakolach, pozdro. Mhm. No, byłoby o czym mówić.